Chyba każdy prawdziwie nawrócony chrześcijanin kiedyś się zastanawiał, czy nie popełnił grzechu niewybaczalnego. Dlatego zostań ze mną, a powiemy sobie coś więcej na ten temat. Z reguły takie myśli o popełnieniu niewybaczalnego grzechu męczą nas, gdy upadamy w dokładnie taki sam grzech jak poprzednio. Lub gdy wydaje nam się, że byliśmy świadomi tego, co robimy, a mimo to popełniliśmy dany grzech. Wtedy pojawiają się myśli, że może tak się dzieje dlatego, że mój grzech jest niewybaczalny. Dodatkowo mamy werset z listu do Hebrajczyków, gdzie czytamy, że nie jest możliwe ponowne, ponownie przywieść do upamiętania tych, którzy odpadli. To nas jeszcze bardziej dobija, bo wydaje się, że notorycznie popełniany grzech i brak przyjścia do upamiętania jest właśnie tym grzechem niewybaczalnym. Jest w takim myśleniu olbrzymie niebezpieczeństwo. Otóż jeśli uważasz lub obawiasz się, że mogłeś popełnić grzech niewybaczalny, to, to jesteś pod przekleństwem prawa, a w związku z tym nie wzrastasz w łasce, czyli nie chodzisz z Jezusem, bo wydaje ci się, że On ciebie potępia. W takim stanie jedyne, co można zrobić, to dalej grzeszyć. Dlatego jedyną metodą, aby cokolwiek zmienić, to wyznać ten grzech, chociażby był popełniony po raz siedemdziesiąty siódmy i przyjąć wybaczenie, jakie dostaliśmy w, w Jezusie. On czeka na to, aby oznajmić ci swoje przebaczenie, aby pokazać ci swoją wielką miłość i fakt, że za ten grzech kara już została wykonana dwa tysiące lat temu. Jeśli zmagasz się z, oskarżają- z oskarżającymi myślami, proszę, zatrzymaj ten film tam, gdzie jesteś i pomódl się o przebaczenie, a następnie z całą pewnością przyjmij to przebaczenie. Potem będziemy mogli pójść dalej. Okej, teraz jesteś czysty, święty i twoja więź z niebem została odnowiona. Otwórzmy więc pismo na tym trudnym fragmencie.
Dlatego mówię wam, każdy grzech i bluźnierstwo będzie ludziom przebaczone, ale bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu nie będzie ludziom przebaczone. I ktokolwiek powie słowo przeciwko Synowi Człowieczemu, będzie mu przebaczone. Ale kto mówi przeciwko Duchowi Świętemu, nie będzie mu przebaczone ani w tym świecie, ani w przyszłym.
Po pierwsze, zwróć uwagę, że wszystko będzie człowiekowi wybaczone. To jest wspaniała wiadomość. Jak wielki jest wachlarz grzechów, które Bóg chce ci wybaczyć. Nawet jak ktoś by mówił przeciwko Jezusowi, to będzie mu wybaczone. Dlaczego więc mówienie przeciwko Jezusowi będzie wybaczone, ale mówienie przez, przeciwko Duchowi Świętemu jest jakby grzechem większego kalibru? Czy oni oboje nie są Bogiem?
Zacznijmy od analizy tego wersetu, od analizy kontekstu tego wersetu, bo każdy fragment Pisma należy badać w swoim kontekście. Ten fragment jest częścią dyskusji, jaką Zbawiciel toczył z faryzeuszami. Najpierw faryzeusze oskarżali uczniów, że zrywali kłosy w szabat. Następnie czytamy, że Jezus poszedł do synagogi i tam uzdrowił człowieka z uschłą ręką. Na co, na co faryzeusze zaczęli knuć, jak go zabić. Potem czytamy o tym, że Jezus wyszedł z miasta i uzdrowił wszystkich chorych w tłumie ludzi. Powiedział im, aby nikomu nic nie mówili na ten temat. Wiedział, że to tylko może rozwścieczyć faryzeuszy. Kolejną historią w tym rozdziale jest historia opętanego, który był niewidomy i niemy. Jezus uzdrowił go również. To zrobiło tak wielkie wrażenie na tłumie, że ludzie zaczęli mówić.
A wszyscy ludzie zdumieni mówili: czyż to nie jest syn Dawida?
Do tego faryzeusze nie mogli dopuścić. Wiedzieli, że skoro oni zwalczali ciągle Jezusa, a teraz ludzie uważają Go za Mesjasza, to ich koniec jest przy, przypieczętowany. Tak więc mimo tak wielu cudów, jakie obserwowali i tak silnego głosu Ducha Świętego przemawiającego do nich, postanowili odrzucić Jezusa. Dlatego musieli wymyśleć jakieś wytłumaczenie tego ewidentnego cudu. Zdemonizowany, głuchy niemowa został uzdrowiony. Tak nawiasem mówiąc, w ten sposób wyglądają prawdziwe egzorcyzmy. Wracając do tematu, znaleźli takie wytłumaczenie ewidentnego cudu łaski Bożej.
Ale faryzeusze, usłyszawszy to, powiedzieli: on nie wypędza demonów inaczej, jak tylko przez Belzebuba, władcę demonów.
Czy w tym momencie popełnili grzech niewybaczalny? Ciężko powiedzieć. Na pewno byli bardzo blisko tego, ponieważ Jezus doszedł do wniosku, że trzeba ich ostrzec, ostrzec przed brnięciem w tą drogę. Dostali mnóstwo dowodów boskości tego, co się dzieje. Pocieszyciel działał z ogromną siłą na ich sumienie, a mimo to odrzucali jego głos, uznając, że jest od Belzebuba. Jezus następnie dodaje.
Lecz Jezus, znając ich myśli, powiedział im: każde królestwo podzielone wewnętrznie pustoszeje i żadne miasto albo dom podzielony wewnętrznie nie przetrwa. A jeśli szatan wypędza szatana, jest podzielony wewnętrznie, jakże więc przetrwa jego królestwo? Jeśli ja przez Belzebuba wypędzam demony, to przez kogo wypędzają wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami. A jeśli ja wypędzam demony Duchem Bożym, to przyszło do was Królestwo Boże. Albo jak może ktoś wejść do domu mocarza i zagrabić jego własność, jeśli najpierw nie zwiąże mocarza, dopiero wtedy ograbi jego dom. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, rozprasza.
Kolejny werset to jest nasz dzisiejszy problematyczny fragment. W każdym razie zaczyna się od słów dia tauto, które y, oznacza dlatego lub z tego powodu. Jezus podał im logiczne wyjaśnienie, wyjaśnienie ich błędów y, i pokazał im, że ich wnioski nawet nie są logiczne. I w tym momencie mówi dlatego i tak dalej. On dał im ostrzeżenie, że taka postawa ciągłej upartości prowadzi do grzechu niewybaczalnego. Aby zrozumieć rangę tego grzechu, musimy zobaczyć, jaka jest rola Ducha Świętego. Jezus podał nam dokładnie, czym Duch Święty się zajmuje. Jedną z tych rzeczy jest przekonywanie o grzechu.
A gdy On przyjdzie, będzie przekonywał świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie.
Gdy ktoś zacząłby uważać, że głos Ducha Świętego, czy to ten cichy głos sumienia, czy działanie nawróconych osób, pochodzi od diabła, to jak może dojść do przekonania o swoim grzechu?
Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć grzechy i oczyścić nas z wszelkiej nieprawości.
Każdy wyznany i odrzucony grzech jest przez Boga przebaczony. Ale jeśli ktoś nawet nie wie, że grzeszy, jeśli ktoś uznaje, że głos sumienia lub głos nawołujących do skruchy jest głosem Belzebuba, to nigdy takiego grzechu nie wyzna. Nawet taka osoba nie będzie chciała, aby ten grzech był wybaczony, bo będzie uważać, że to nie jest grzech. Głos Duch, Ducha Świętego będzie całkowicie stłumiony. Uparte odrzucenie wezwania do skruchy jest grzechem niewybaczalnym, bo tylko niewyznany grzech może nie być wybaczony. Sam fakt, że zastanawiasz się, czy twój grzech może być niewybaczo- niewybaczalny, oznacza, że grzech, jaki popełniłeś, nie jest niewybaczalny. Osoba, która odpadła, nie zastanawia się nad tym. Jego sumienie jest całkowicie przytępione. Duch Święty taką osobę nie może dłużej przekonywać o grzechu, sprawiedliwości i sądzie. Dlatego tak ważne jest, aby wyznawać swoje grzechy oraz tak ważne jest, aby nie odrzucać prawa, przez które Duch Święty pokazuje nam, co jest grzechem. Więc nie odrzucaj prawa. W naszych czasach wielu jest chrześcijan takich, którzy uważają, że prawo już nie obowiązuje, więc je notorycznie łamią. Gdy Duch Święty ich o tym przekonuje, to odrzucają to przekonanie, a tych, którzy wzywają ich do skruchy, nazywają fanatykami. Często mówiąc, że wykonują oni diabelską robotę, bo w ogóle mówią cokolwiek na temat prawa, może legaliści.
W ten sposób to, co się działo za czasów Jezusa, ma obecnie miejsce w odniesieniu do Jego naśladowców. Zatem nie wolno nam uporczywie odrzucać głosu Ducha Świętego, który wzywa nas do odrzucenia grzechu i skruchy. Może i upadłeś po raz setny. Jeśli jednak nadal jesteś skruszony, to Duch Święty ciągle w tobie działa. Nie łam się i przestań już patrzeć na swoje grzechy. Patrz na Jezusa, a będziesz żył. Temat grzechu niewybaczalnego jeszcze na pewno sobie kiedyś poruszymy. Myślę, że kiedyś jeszcze zrobimy osobny odcinek na temat samego wersetu z Hebrajczyków sześć, cztery do sześć. Na dzisiaj jednak to tyle. Subskrybuj, daj łapkę w górę, śledź nas na Library, BitChute, Telegramie i Facebooku. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!